Siema, z tej strony Szymixx i dzisiaj zagramy sobie w, ponownie w Minecrafta na serwerze Hypixel w tryb T N T Run. A więc bez względnego gadania zaczynajmy! A więc widzimy się ponownie. Za chwilę się rozpocznie runda. O, dokładnie za dwie sekundy. O, i zaczynajmy. O, kurczę. Kurczę, żebym nie spadł. A. Dobra, jakiś tam dobry troszkę jestem w parkurze. To... O, w ogóle jak chcecie, to mogę wam tego parkura nagrać jakiegoś. Ale to zostawcie dw-, dwie łapki w górę. Kurczę, spadłem. Ale na szczęście nie jest aż tak źle. Chociaż... Nie no, dużo osób jeszcze tam lata. Mogłem dać double jumpa, ale trudno już. Dobra, teraz mi się przydał. O, co mi tak kamera lata? Nie. Dobra, już działa. Biegniemy. O kurczę, o kurczę. O, było blisko. Przynajmniej mi się tak wydawało. O kurczę. Nie. Nie. Dobra, widzimy się w następnej rundzie. Więc szybkie cięcie i do zobaczenia. Dobra, zaczynajmy. A, uciekamy. W ogóle, kurczę, coś ten. Fajna teraz duża mapka, bo wcześniej graliśmy, to było dwadzieścia osób, dwadzieścia cztery dokładnie osoby i ten, i taka mapka, a teraz jest dwanaście i taka mapka, więc według mnie lepiej, chociaż nie wiem, no w sumie lepiej, bo ten, bo nie lata tutaj tak dużo osób, tylko parę. O, o tak, o tak, o tak, o tak, o tak. Dobra, jest, jest git, jest git. To pójdźmy sobie teraz w tą stronę. O ludzie. Myk, myk. Jest. Dobra, musiałem zużyć double jumpa. O kurczę. No i fajnie. Po prostu...
Ale zlamiłem. Nie mówcie, że teraz spadnę, dobra. Huh, było blisko. W ogóle ten, staram się regularnie wrzucać filmiki, żeby ten, żeby było jakieś regularnie wszystko, a nie tak pogmatwane. Mam nadzieję, że wynagrodzicie mi to, bo się bardzo poświęcam łapką w górę lub subskrypcją, szczególnie subskrypcją bym bardzo prosił, ale... Wow, dobra. Tak, tak, tak. Nie! <laughs> Mogłem jeszcze na tamto spaść, a nie tak od razu. Dobra. Widzimy się w trzeciej rundzie. Już ten. Bez zbędnego gadania. Dobra, jestem. Widzicie teraz, jaka mała mapka? Tyle osób. Kurczę, będzie trudno, żeby coś ugrać. Nie, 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 nie. Mam nadzieję, że jest dużo poziomów. Bo kurczę. No. Najgorzej. Zresztą widzicie, jakie są minusy małej mapki teraz. No nie, kurde. No i spadłem, dobra. To ja się już będę żegnał. Z tej strony Szymixx. Zachęcam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji. Więc cześć!